Z pewnością nieraz zastanawiałeś się, ile centymetrów ma normalny penis oraz czy wielkość prącia ma istotne znaczenie. Mężczyźni różnią się budową anatomiczną, jedni posiadają stosunkowo długie prącie, inni panowie są raczej dość skromnie obdarzeni w tym zakresie. Nic więc dziwnego, że ten temat został szczegółowo zbadany przez naukowców, którzy zmierzyli, a następnie porównali długość prącia u mężczyzn na całym świecie. Dzięki tym pomiarom udało się ustalić, jaka faktycznie jest średnia długość penisa podczas erekcji. Okazuje się, że mężczyźni rasy żółtej statystycznie mają mniejszą długość prącia. Z kolei wśród mężczyzn rasy czarnej łatwiej można znaleźć osoby hojnie obdarzone przez naturę. Niektórzy mężczyźni lubią przechwalać się swoją męskością. Inni nadal nie wiedzą, czy ich penis jest odpowiedniej długości, czy raczej jest zbyt mały. Na pewno wiele na ten temat mogą powiedzieć nasze drogie panie. Kobiety oczywiście potrafią ocenić rozmiar prącia u swoich partnerów. Ile więc wynosi średnia długość prącia w czasie erekcji? Podane przeze mnie informacje oparte są na urologii Campbella, czyli najbardziej znanym na świecie amerykańskim podręczniku urologii. Na podstawie badań naukowych stwierdzono, że średnia długość prącia w czasie wzwodu wynosi 13,6 cm plus minus 1,6 cm. Oznacza to po prostu, że większość mężczyzn na świecie podczas erekcji ma prącie o długości od 12 do 15 cm. Według podręcznika do nauki anatomii dla studentów medycyny średnia długość prącia mierzona od spojenia łonowego do żołędzi wynosi przeciętnie 10 do 12 cm w stanie spoczynku. Obwód prącia w spoczynku wynosi od 8 do 9 cm. W czasie erekcji, gdy ciała jamiste i ciało gąbczaste wypełniają się krwią, wielkość prącia rośnie i wynosi od 15 do 17 cm, a obwód prącia we wzwodzie wynosi około 12 cm. Zachęcam Was oczywiście do wykonania własnych pomiarów w tym zakresie. Rezultatami swoich badań możecie pochwalić się w komentarzach pod filmem. Zapraszam Was również do obejrzenia kolejnych filmów z zakresu urologii i andrologii klinicznej na kanale Uro Portal na YouTubie.